Cześć, dzisiaj Ci powiem, gdzie znajdziesz i jak możesz wyczyścić główny filtr w pralce Beko B sto. Więc główny filtr jest zlokalizowany tutaj. Musisz sobie otworzyć klapkę, naciskając na nią. I jak widzisz, mamy tutaj taki mały, e, szary element. Jest to właśnie element filtra. Pamiętaj, że gdy go będziesz wykręcał, jest duże ryzyko i najprawdopodobniej tak będzie, że po prostu wyleci z niego woda lub małe ilości wody, nawet jeśli pralka jest nowa. Przygotuj sobie wcześniej jakieś naczynie albo po prostu jakąś szmatkę, żeby tą wodę zatrzymać. Następnie przekręcamy tutaj ten filtr w lewo i potem, yy, potem możesz go bez problemu wyciągnąć razem z tą zakrętką i wyczyścić na przykład pod kranem z wodą. Niestety moje urządzenie jest tutaj tak dość mocno zapieczone, pewnie bym musiał użyć jakiegoś narzędzia, aby je odkręcić, ponieważ siedzi bardzo mocno, więc nie będę tego robił, ale tak czy tak mam nadzieję, że u Ciebie pójdzie to lżej. To tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.